Po założeniu synonimu współrzędne, naturalnie możemy też go użyć. Czyli nie tylko z testu możemy wypisać z tej tabeli dane, ale także ze współrzędnych. Naturalnie tu nic nie ma, ale gdyby wstawić do testu na przykład jakieś dane values 1, 1, to można by je potem poznać i dwa razy wstawione akurat zostały. Możemy też utworzyć nową tabelę game z jakimś identyfikatorem primary key unikalnym dla tej gry, no i jakimś graczem, który to zakłada. Wykonujemy. Utworzona została taka tabela. Następnie tworzymy sekwencję. Ctrl Enter i się wykonuje sekwencja. Tak? Ctrl Enter to samo co ten zielony tutaj przycisk. Jak chcemy całość wykonać, to wykonujemy jako skrypt. Całość z reguły to się przy PL/SQL stosuje. Ctrl copy. Teraz możemy zastosować tą instrukcję. Insert into game values game set next val 1, czyli next val podaje następny jakby wartość następnej gry, wartość sekwencji 1, 2, 3, 4 i tak dalej. To jest gracz na przykład drugi, powiedzmy. No. Jak już mamy jakieś dane w tabeli, to możemy naturalnie je sobie wyświetlić. Choćby z użytkownika system, tak, z administratora. Tylko widać, że każdy create kończy jest się commitem, a insert nie, więc trzeba to zakomitować. Te dane commit, commit w ten sposób lub tym tu graficznym przyciskiem. Tym razem dane się pojawią, tak. Możemy też założyć tutaj nowego użytkownika, na przykład użytkownika Zygmunt z hasłem stary.
Zalogować się na Zygmunta poprzez oczywiście Zygmunt stary, localhost i tak dalej, test. Widać, że jest sukcesem. Więc dwa razy klikamy, otwiera nam się okno odpowiednie select. Chcielibyśmy wypisać tutaj też tabelę game Kubusia, ale nie istnieje na razie. Nie mamy dostępu. Co trzeba zrobić, żeby pojawił się ten dostęp? Z reguły wystarczy nadać prawa in select, insert, delete, update on Kubuś game, czyli tabela na koncie Kubuś to Zygmunt. Select, już sam select by wystarczył, insert to wstawianie, delete to usuwanie, update edytowanie, zmienianie wierszy. Tym razem Zygmunt będzie miał dostęp do tabeli kubuś.game.